Ja jestem pierwszy raz na YouTube. Chcę wypaść dobrze. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, lajkę w górę. Miłego oglądania. Hmm, okej. Gramy. Zaraz wam pokażę ci, co jeszcze nie grali. Nie grali jeszcze dzisiaj w Brawl Stars. Pokażę wam, że jest piękny, przepiękny skin do Jessie. Nie ten, nie ta leśna. Kurde. Tylko zobaczycie sami. No, zobaczycie sami. Ojoj. Mortis, nie śpi. Mortis, nie śpi, no. Ach. Pierwszy gol stracony przez bota jeden. A, Mortis, czemu spałeś, no? Ła! Nie. Ło. Dobre, Mortis. Do, dobrze, że teraz za ciebie bot gra. Na pewno teraz nie gra. Bo spał. Spał se spokojnie, tak pięknie. Ła! Ła! Kiełek mi zablokował, ale zajdę od drugiej strony. Na, no, kurde, czemu przegrywamy, no? A! O nie, o nie, o nie. Co? Matko, co tu się stanęło? Lecimy, lecimy. Pyk, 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 pyk. Okej, jest. Bye, bye. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj! Nie, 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 nie. No czemu on zablokował w ostatniej chwili i meczek przegrany? Chociaż misja wykonana, bo miałem kilka tam przeciwników zabić, ale już misja wykonana. Dobra.
Wow, na co zbieram? Ja mam skrzynkę. Jutro na odcinku postaram się zbra- zbierać na Megaboxa. No, mia- miałem zagrać ile razy? A raz zagrałem. O matko. No. Okej, okay, gramy znowu zadymę, ale nie wiem dlaczego znowu Tick gra. Bo tamten Tick chyba był trochę za dobry. Trochę. Dobry był, no. Ale wiem, że Tick jest słaby. A... Już się zaciąłem, no. Jestem pierwszy raz na YouTube, czyli trochę wstyd, ale już kilka tam razy nagram i już będzie ok. Okej, nie wiem czemu zużyłem ulta, ale żeby podać i strzelić gola. Pięknie. Okej, czuję, że ta, ten meczek będzie wygrany. A! Dobrze. Dobra, dobra. Piu, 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 piu. Piu, kurde. Yy, pozdrawiam Deksiaka i Jupika. Pozdrawiam też Nikodema. Yy, jak chcecie, to możecie być na moim kanale, tylko mam was znajomych. No. I możecie raz wystąpić w moim filmiku. Dobra, strzelaj! Dobre! Pozdrawiam cię, ten co strzelił gola też. Pozdrawiam. Pozdro, pozdro. Dobra, jeszcze raz zagramy, ale już nie w zadymę. Co dzisiaj mamy za mapkę? Na soczki. No, bym bardziej zagrał Maxem, ale muszę wykonać misję. A później gramy Bu, bo chcę go wbić na dwudziestą rangę. Dobra, rozwalamy skrzynki. O, ktoś kupił świąteczną Penny. Ja nie mam świątecznej. Aha, właśnie miałem. Po, po tej giercie pokażę wam ten piękny, prześliczny skin. Dobra, zabrałem Penny mojej siostrze Parcuba. Ech, o kurde. Ale tak się odwdzięczać? No powinnaś. Uuu, jak ją zabiłem! Halleluja.
Okej. Okay. U, Mortis. Piu, piu, piu. Dobra. Nie wiem, czy ten Mortis tu będzie. Jestem Mortis, mego imienia nie zapomnę. O kurde, Mortis. Się spocisz. Kurde. No, pokażę wam tego skina. No już misja i tak wykonana. szesnaście, sto szesnaście plus. Okej. O, tego skina do Jessie. Jest za darmo oczywiście. To, to on, to on. Czerwony smok Jessie. Piękne działko ma. No i zwykła Jessie. Ja nie mam żadnego skina jeszcze. Tylko tę. Pokażę wam, jakie mam zadymiarze. Czekaj, pokażę wam. O. Od tych wiadomo. No sorry, że nie mam żadnej legendy i pana Pi, Kiełka i Nani. No, ale... Kto gra? No kozak, ale... Nagrywam, więc nie. Lecimy. Mm, obyśmy teraz wygrali. Ja wiem, czemu znowu gram Penny. Miałem przecież... O, Pipera. Piu, piu, piu. U, ale uniknąłem. Ale chciałem w Pipera. Ło, Piper. Piper Hard. Mm. O, jest. Gra ta Jessie. Uuu, Jessie, chcesz się bić? To się bij, a czemu nie? Au. Uj, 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 uj. Piu. Nie, dobra. Nie teraz piu. Dobra, nie ma nikogo w krzakach. Ale mamy za to Karla. Z jednym power cube'em, tak jak ja. Ło. Dobra, ja się teraz nie pokazuję. Na tym soczku Daryl jest. Dawaj go, dawaj lamus. Piu!
Pięknie. Rico, nie bij. Nie bij mnie. Wow, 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 wow. Dobra, trzecie miejsce. Na pewno się przedłuży ten filmik, bo robimy do... Niech będzie do osiemnastu minut. No dzisiaj wbiję tą skrzynkę. No ale dzisiaj nie wbijemy tego, tego... Jak on... Bu. Nie wbijemy dzisiaj go. Warto grać Ginem. Warto, warto. No, kurde. Okej, można wyjść. Na szczęście. Jim na soczku jest mega dobry. Ja czekam na tego tu skina, tego otu. Ym, dobra, leci Gene. Kurde. Bula na blisko nie brać. Dobrze, że nie trafiłem. Spocisz się. Chodź tu. Jak mnie teraz Poco zabije, to ja się zabiję. <laughs> Ja! Słaby zadymiarz mnie zabił. Mega słaby. No, Gene. Nie postarałeś się teraz. No ale dobra. Nie twoja wina. Dobra, na następnym odcinku wbijemy Gina. Będziemy grać Ginem, żeby wygrać dziesięć razy. A ja się teraz żegnam. Żegnam. Cześć.